Hej kochani, jestem Julia Osińska i witajcie w kolejnym odcinku Powlogatury. Dzisiaj zaczynamy trochę później, bowiem jest już za dziesięć czternasta. I dlaczego zaczynamy tak późno? A bo ja dzisiaj dużo rzeczy robiłam, chociaż czy można powiedzieć, że ja robiłam? Nie, bo ja nie zrobiłam, mianowicie nie zdałam kolejnego egzaminu praktycznego na prawo jazdy. I byłam już tak bliziutko i... No nie, nie pykło tym razem, zapisuję się raz na kolejny, ale dzisiaj nie o tym, ponieważ po tym egzaminie cudownym, fantastycznym pojechałam do galerii odebrać sobie sukienkę z Mohito, bo potrzebuję jej na chrzciny, które będą w czerwcu, więc muszę się jakoś, wiecie, muszę się w niej czuć. Czemu drzwi się same zamknęły? Okej. Muszę się w niej po prostu czuć świetnie, fantastycznie i ja takiej sukienki szukam, zamówiłam sobie jedną, będziemy ją zaraz przymierzać, a następnie mam do nagrania yy, i do zrobienia zdjęcia oraz filmiki dla... Boże, co ten włos tak odstaje? Ja wracam z dworu, strasznie pada, a ja byłam bez parasolki, dobra. Wracając. E, ja muszę zrobić filmiki i nagrania dla Nickelodeon, bo jest teraz takie głosowanie o bajkach, że dzieciaki mogą głosować, co chcą obejrzeć. I strasznie się tym zajarałam i podjęłam tą współpracę. I dostałam taką fajną koszulkę. Zaraz ją zobaczycie, bo będę wam pokazywała jakby kulisy tego wszystkiego, jak to będzie wyglądać. I możliwe, że to będzie cały filmik, ale możliwe też, że później dogram, jak szykuję się na randkę, ponieważ mamy już środę i jutro spotykam się z moim mężczyzną po trzech tygodniach. I wiecie, on musi zrobić wow, wypiękniałaś! Rozumiecie? O to tu chodzi. Nie, nie o to chodzi. Po prostu chcę, chcę czuć się dobrze, chcę sobie zrobić taki mini dzień spa, takie selfie, będę też robiła pazłyki. Wczoraj je wybieraliście na story, na Insta, więc dobra, bez zbędnego przedłużania już zaczynajmy. Okej, to jest sukienka. To jest takie jakby kolana. Podoba mi się to, jak podkreśla pupę absolutnie. I ona nie prześwituje, co też jest plusem. Ale wolałabym, żeby to była bardziej do talii. A ona jest taka tutaj trochę, wiecie, marszczona, taka... To jest taki design, ale no nie wiem. Ma taki dekolt. Założyłabym do niej po prostu, o, szpilki beżowe. Myślę, że wygląda dobrze, tak. Nie wygląda wyzywająco, ale jednak gdzieś jest tutaj to rozcięcie, nie jest takie, że wszystko mi widać i dobrze się trzyma. Jestem zadowolona, chociaż nie wiem, jak podejść do dekoltu, bo tutaj strasznie on wisi, chyba mam za mało jednak tej piersi do tego. Ale nie, jest, jest git, raczej ją zostawię. Zadzwonię do mamy i się spytam, to jest najlepszy doradca, jeśli chodzi o ubrania. Ale nie jeśli chodzi o ich wybieranie, tylko o to, czy dobrze leżą. I feel pretty. Okej, jestem i jeśli widzicie zmianę jakości, to jest to fakt tego, że po prostu nagrywam drugim telefonem. O, tak was może powiedzmy postawię.
A! No dobra, stójcie tak. Uuu, wy nic nie widzicie. Dobra, niech zostanie tutaj. Jestem lekko prześwietlona, ale nic z tym nie zrobię. Chciałam zrobić te zdjęcia e, na balkonie, ale znowu pada, więc tego nie zrobię. I nie wiem, czy zaczniemy od robienia zdjęć, czy od nagrywania. Myślę, że chyba lepiej od nagrywania w sumie, bo naszykowałam już sobie cały barelief. O, podniesiemy to tu. Naszykowałam już cały barelief i znowu mnie prześwietla. Boże święty. Sorka, ten drugi telefon się nie nadaje do nagrywania jednak. Dobra, zostajemy tu. E, bierzemy ten telefon, on już jest na wykończeniu, ma dwadzieścia jeden procent. Ustawiamy sobie statyw. Muszę sobie przekręcić, bo nagrywam dla Was w poziomie. A teraz zarówno story na Insta, jak i fotka będą w pionie. Pewnie gdy oglądacie ten, ten materiał, to to wszystko jest na Instagramie, więc możecie tam sobie zerknąć. Ale dobra, co tutaj trzeba dokładnie powiedzieć, żebym nic nie ominęła. No dobra, ja to sobie na spokojnie przeczytam i wrócę do sobie, będziemy robić fotę. Całe story nagrane, mam nadzieję, że wszystko dobrze przekazałam. Bardzo lubię tą koszulkę, jest taka słodka. I teraz będę robiła sobie zdjęcie. Lecimy teraz z fotkami. Ja do robienia zdjęć używam aplikacji Lens Buddy. Tu wam gdzieś dam jej ikonkę. Nie wiem, czy jest dostępna na sklepie Play, ale jest na App Store. I tutaj są takie fajne opcje, gdzie można wybrać, ile zdjęć y, robi telefon i w jakiej częstotliwości, więc ja zawsze sobie ustawiam takie dwieście pięćdziesiąt zdjęć co sekundę albo co trzy, żeby mieć pewność, że któreś z nich będzie dobre. No i oczywiście też kwadratowy obiektyw, by się zmieściło wszystko na Insta. Muszę uwiecznić tą kulę w całym jakby... Chciałam ją tak, o, tak puścić, ale ona mi zleci, kurde, niedobrze. Słuchajcie, wracam do Was po prawie trzech już godzinach. Nawet nie wiem, czy nie więcej. Mamy godzinę dziewiętnastą. Ja trochę sobie pospałam, bo strasznie mnie boli głowa i brzuch, po prostu nie wiem, co się dzieje. Jakiś jest potężny zjazd aktualnie. Ale idę się umyć. Gotuję sobie już czajnik gorącej wody, ponieważ nadal mam zimną wodę w domu i będę się myła jak w średniowieczu z miski. I później postaram się zrobić sobie paznokcie. I to już chyba będzie koniec tego vloga, bo serio, widzicie, jak w ogóle wyglądam? Ja ledwo żyję. Kochani, z tej strony Julka, montażystka, i zapomniałam w ogóle się wczoraj nawet pożegnać, bo tak się źle czułam. Zrobiłam paznokcie, wstawiłam je nawet na Insta, tak jak mówiłam w tym dniu, że to było do zrobienia, ale po prostu czułam się tak tragicznie, że nie wiem, wyleciało mi z głowy w ogóle, żeby to nagrać. Także teraz do zobaczenia w następnym. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zjedzcie coś dobrego, zróbcie sobie coś miłego, zróbcie coś, co kochacie. No i cześć.